Cześć, więc jedziemy z kolejnym poziomem Inside the Asylum. Tutaj przeciwnicy zabierają od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu damage'a, co jest sporem między wyborem naszych broni. Niestety ciężko jest tu cokolwiek dobrze dobrać. No dobra, próbujemy E X-em. Może z E X-em weźmiemy Gold Shielda. Dobra, próbujemy. Na początku jest łatwo, bo przeciwnicy wychodzą z jednej strony. Więc pierwszy poziom nie powinien zrobić zbyt dużych problemów. Dobra, powoli. A i dorwał się jeden do mnie i drugi. Dobra, już za dużo. Za dużo tego szczęścia. Dobra. Jedna fiolka tylko poszła. Teraz czas na drugi poziom. Tu musimy uważać na armatki, bo one zabierają nawet więcej punktów życia niż zombie. Dziwo. Więc musimy uważać na nie. Najgorzej jest zaraz będą, kiedy zombie wypełzną z wszystkich stron. No i tutaj w tym momencie zmieniamy na Broad, na enchantowanego i czekamy, aż wszyscy przyjdą do nas. I robimy jedną wielką wbitę w nich. Myślę, że to jest najlepszy pomysł. Dobra, udało się pokonać. Czas teraz na trzeci, który według mnie jest ciężkim. No kurwa, jeszcze się zablokowałem. To ciężki poziom ogólnie. Dobra, biegniemy szybko po życie. Dobra, musimy uciec od nich.
I tutaj, no myślę, co tu użyć. Może Axa. Dobra. Musimy uważać. Są niby wolni, ale lepiej nie wpaść im w sidła. Dobra. Trzeba biegać przez całą planszę. Dobra. Niestety z każdym zabitym dochodzą nowe, co utrudnia znacznie sprawę. Tu dwójka padła. Ale zaraz nowi doszli. Dobra, chyba już przestali nowi dochodzić. Dobra, trzeci skończony. Dostaniemy trochę pieniędzy. Znowu nietopery. Dobra, poniszczymy je jeszcze. O, może dostaniemy jakieś życie czy coś, co nam szkodzi pobiegać i porzucać. Dobra, schodzimy jednak. Tu podobno jest o tyle łatwo, że sala jest kołowa. Moglibyśmy jakieś doładowanie zdobyć. Ja bym się wcale nie obraził. Dobra, podobno jest to najłatwiejsze poziom. Możemy biegać w kółko. No jak widzicie, obrażeń żadnych na razie nie dostaliśmy. To z jednej strony fajnie. Dobra. Wkurza mnie tylko ten śmiech, ale dobra. Muszę biegać w kółko, bo nasze życie jest naprawdę na wykończeniu. Dobra. Innej taktyki na razie nie przewidziałem.
Dobra. Rzucili nam pieniędzmi. Pieniądze mnie nie obchodzą. Mamy życie. Mamy drugi raz życie. I mamy kolejną paczkę idiotów. Dobra. Idioci, idioci. Ładno, żeby życie dawali. Dobra, wyszli i zo- w zombie się pojawiło. Niezbyt nam na rękę, ale dobra. Czekamy cały czas w kółko. Dobra, komnata się otworzyła. O, tu możemy zenchantować nasz miecz. <clears throat> To fajnie. Supplies nie potrzebujemy. Teraz mogę dokupić do tego. Dobra. Zostaje teraz... Ee, z tego co wiem, zostaje nam piąty, najtrudniejszy teraz. Według A I. Stop. Nie zmieniłem miecza i mi enchanting spadł. Eee, dobra. Podobnież najtrudniejszy poziom. Mam nadzieję, że się uda. Nie chcę wracać tu od początku. Najtrudniejszy pod tym względem, że trzeba przeskakiwać przez lawę. Jeszcze strzelają do nas. Kończmy najpierw tego flora, dobra. Teraz możemy sobie porzucać. Na spokojnie. Mamy zebranego całego collection. Dobra. Zmiana znowu na Enchanted. Dobra, tu sobie poradziliśmy. Czas na E X-a. Dobra. Nie jest tak źle. Spodziewałem się trochę większego nakładu.
Dobra. Dobra. Znaleźliśmy się tutaj. Przechodzimy do następnej komnaty. No tu mamy pieniążki, mamy kielich, tak. I mamy runę. Earth. Mamy odnowienie życia, tak. To było to, czego właśnie potrzebowałem. Nasza dusza od razu czuje się lepsza i uleczona. No i tak udało nam się zakończyć to prawie, że. Dobra, kto tutaj jest? Dobra, koniec. Mamy Dragon Gema. Drugiego już. No, a my kończymy misję. Tak, wreszcie się udało za trzecim razem. Już myślałem, że troszeczkę dłużej to zejdzie. Widzicie, poziom nie należał do, nie należał do tych najłatwiejszych jak poprzednio. Ale z próbą i z czasem udało mi się to zakończyć. Mm, dobra. Cóż teraz my dostaniemy? Idziemy na górę. Tu mamy zablokowane. Tu mamy też zablokowane. Mm, łuk mamy odblokowany. Topór nie. No to tylko łuk nam został. No to dostajemy nowy łuk. Zobaczmy, jaki to będzie łuk. Daniel, tak, akceptuję to. Staliśmy łuk. A, z zapala zapalającym się. Mamy ogniste strzały w łuku. Tak, znowu kolejne oddzielne. Już tyle tych jest, że to po prostu nie wszystkie po prostu są korzystane przeze mnie. Dobra. Wychodzimy stąd, a w następnym odcinku cofamy się do miejsca, w którym już byliśmy w Enchanted Earth. Tak. W tym poziomie jeszcze nie wszystko zostało zrobione. Zrobiliśmy tylko jaskinię z mrówkami. Teraz zostaje sam poziom do zrobienia. Save progress. Jeszcze przed samym końcem. Pierwszy slot. Znaczy trzeci slot, co ja mówię. Kat jest pierwszy slot. Ok, zapisane. Nie, nie chcę powtarzać. Tutaj mamy wszystko zrobione.
Eee, Sleeping Village. Nie wszystko jest zrobione, bo nie ma znaku zapytania. Znaczy tego nie ma ptaszka odznaczonego. To prawdopodobnie tak jak w... A w Enchanted w ogóle nie ma. Dobra, no to do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!